Dzień dobry. Jest bardzo wcześnie rano, ale <clears throat> to jest taki dzień, gdzie chciałbym, żebyśmy pojechali, zobaczyli trochę inne oblicze Hiszpanii. No i trzeba było troszkę wcześniej wstać. Takie miejsce, które nie kojarzy nam się z Hiszpanią, a które jest bardzo blisko mojej okolicy, w której mieszkam. Jakąś godzinkę drogi. Podobno ma być pięknie i fajnie. Ale najpierw muszę się czegoś napić. Zaraz wracam. No i jedziemy do parku krajobrazowego, który znajduje się bardzo blisko miejscowości, w której mieszkam. Wystarczy wsiąść w auto i pół godziny drogi i jest się w zasadzie na miejscu. A to, co jest dosyć ciekawe, to to, że oprócz samej atrakcji, jaką jest park, to dla mnie droga jest atrakcją. Bo mamy tutaj piękne krajobrazy, piękne góry, ale też miasteczka. I te miasteczka są o tyle atrakcyjne, że są to miasteczka bardzo stare i bardzo małe. I to są takie zamknięte społeczności, które, w których każdy zna każdego, ale dodatkowo jeszcze jest to, że tam można dobrze zjeść. Są restauracyjki, są jakieś takie gar kuchnie, gdzie możesz się zatrzymać i zjeść tradycyjną hiszpańską kuchnię w bardzo dobrych, przystępnych cenach. Droga jest ładna, natura jest ładna i to, co jest istotne, jakby droga jest też, też bezpieczna i jest za darmo, nie trzeba płacić za autostradę. W pewnym momencie trzeba jednak zjechać na mniejszą dróżkę, że tak powiem, mniej uczęszczane szlaki, żeby dostać się do samego parku krajobrazowego. Ludzie bardzo często tutaj podróżują, ci lokalni ludzie, szczególnie w weekendy, kiedy pogoda jest dobra, a zazwyczaj pogoda jest dobra, bo też uwaga, w górach można się fajnie ochłodzić, o czym powiem za chwilę. No i dojechałem. Dobrze widzicie, to są krowy, krowy się pasą. Jedna zablokowała trasę, parking jest przygotowany na wiele samochodów. Nie jest to standard holenderski, że wszystko jest dobrze rozplanowane, ale gdzieś można zawsze stanąć. To miejsce, ja myślałem, że to jest schronisko. Okazało się, że nie, że to jest jakiś klasztor czy coś kościelnego. Chciałem coś sobie kupić do jedzenia po, po wycieczce, oczywiście pomyłka. Same trasy są dobrze oznakowane, jest kilka tras, różny poziom trudności, um, więc zawsze ktoś coś sobie może ciekawego wybrać. Wodę trzeba mieć swoją, dlatego że to oznacza, sprawdziłem, że ona jest niefiltrowana, czyli jest niezdatna do picia, a pić się bardzo chce. Szczególnie, że wybrałem trasę bardzo stromą i wydawało się, że to jest tylko taki spacerek.
Na przykład były elementy z Blair Witch Project, czyli można było poczuć się jak w horrorze, ale poszedłem dalej. Było przyjemnie, ale bardzo, bardzo ciężko. Szedłem dosyć yy, koło pół godziny tą trasą i powiem wam szczerze, mocno się zmęczyłem. No dobra, kochani, trochę <laughs> stromo, trochę umieram. W ogóle tam są konie, zaraz wam pokażę. Nie wiem, czy widzicie, ale tam są takie dziko pasące się końskie, górskie konie. Ja nie widziałem nigdy <laughs> górskiego konia, więc pokazuję. Tak dziko się pasą. Zapomniałem mikrofonu, ale jest super. Jedna ciekawa rzecz, o której oczywiście nie pomyślałem, to znaczy pomyślałem, jest chłodno, w górach zawsze jest chłodniej, wiecie? I dlatego w lato, już opowiadam, w lato w tym regionie, jak jest naprawdę gorąco, to ludzie z miast sobie jadą do swoich chatek w górach odpoczywać. I to ma bardzo duży sens, bo te chatki są bardzo tanie w ogóle, więc bardzo wiele osób na nie po prostu zwyczajnie stać. Ech. A to daje ulgę, wiecie, dwadzieścia, na dole było chyba dwadzieścia dwa stopnie, a tu jest dziewiętnaście. W cieniu, w słońcu jest gorąco oczywiście. Pokażę wam konia. No ten koń jest jakieś dwadzieścia metrów ode mnie. Nie będę do niego podchodził, bo mój pies może zwariować. I nie wiem, jak koń zareaguje. Więc wracam na inną trasę. No dobrze. Chciałem wam tylko powiedzieć, że to jest super atrakcja. Ta atrakcja jest za darmo. Wystarczy podjechać sobie pół godziny, do innych tras godzinę i do takiego schroniska. I tak naprawdę ma się fajną frajdę, fajną formę siłowni i to jest naprawdę przyjemne. To pierwsza rzecz. Druga rzecz, ta natura tutaj, ponieważ tak, tu jest tak dużo gór i tych gór nie da się tak łatwo zindustrializować, przerobić na miasta, to ta natura robi wrażenie. Tej natury jest bardzo, bardzo dużo. I to sprawia, że człowiek naprawdę odpoczywa od miasta, szczególnie jak potrzebuje takiego odpoczynku, kontaktu z naturą. To jest super. To nie są małe rejony, gdzie człowiek, nie wiem, spotyka bardzo dużą ilość ludzi. Tu jest dużo przestrzeni wolnej od ludzi i mi to pomaga.
No dobrze, kochani, jest jeszcze kolejny element, który bardzo mi się podoba podczas takich podróży. Znowu robi się ciepło, bo zjechałem jakieś dwieście metrów z góry. I tu już jest płasko. Są takie jakby pola kempingowe, namiotowe, grillowe. Ludzie sobie chillują. Nie chciałem ich nagrywać bezpośrednio, bo to tak trochę nieładnie, ale sobie rodziny przyjeżdżają z jakimiś leżaczkami, grillami i siedzą nad rzeką. I szum rzeki uspokaja, szum liści, ptaki, jest bardzo przyjemnie. No właśnie tak fajnie, żeby odpocząć. Tutaj nie trzeba chodzić po te, po te strome góry, więc to jest bardzo fajne. Szczególnie jak się nie ma kondycji albo się dopiero zaczyna. Ale też można fajnie mieć, złapać kontakt z naturą, no i tak się wyciszyć trochę. Bardzo mi się to podoba. I chyba troszkę tu zostanę.